Siemaneczko, z tej strony Dominik YouTube. Dzisiaj nowa gazetka LEGO Ninjago. Przepraszam za tak długie spóźnienie, ale po prostu nie mogłem jej dostać. Ale ważne, że teraz ją, rozpakowuję. Więc przechodzę do rozpakowania i pokażę Wam jej zawartość. Więc po rozpakowaniu gazetki mamy kartę, gazetkę i Glutinusa. Najpierw zobaczymy kartę limitowaną. Zane gotowy do pojedynku, edycja limitowana. Dobra, teraz gazetka. Co będziemy mieli w następnym numerze? Zane'a. Więc Zane'a. A, i piszcie w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć na moim kanale Lokiego. Jeśli tak, to piszcie w komentarzu. No i to będzie kiedy? 17 maja. No i super. A więc teraz najważniejsze, bo nasza kochana figureczka Glutinusa. Więc teraz ją złożę. No i tak się prezentuje Glutinus. I chciałem zwrócić tu uwagę, bo tu jest chyba źle nadrukowane. A to pokazuje, że to mają być nogi Glutinusa. A teraz podsumowanie. Podsumowując, mamy kartę limitowaną, gazetkę i Glutinusa. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.